Siema! Po lekko więcej jak roku przyszedł czas na moje wymiary 2, ponieważ w tamtym roku nagrałem moje wymiary i powiedziałem, że porównamy to może za 6 miesięcy, może za rok, coś w tym stylu. No i mija właśnie rok, troszeczkę więcej, ponieważ też nie mogłem gdzieś tam na ten dzień konkretnie się wyrobić, aby było równo, a to też za dużo po prostu by nie zmieniło. Aby zachować tradycję, jestem ubrany w krótkie gatki takie piżamowe, fajne, tak jak w tamtym roku. Jeśli nie oglądałeś tamtego materiału, możesz tam zajrzeć, ale w sumie nie będziesz też musiał, ponieważ ja stamtąd będę porównywał wyniki do tego tutaj, więc może nawet nie będzie potrzeby, chociaż tam możesz obejrzeć ze względu na to, że gdzieś tam <clears throat> też montażowo coś tam się pobawiłem i fajnie to wyglądało. Tak więc przechodzimy do materiału. Zapraszam. Takie podstawowe oględziny mojej sylwetki, filmik sprzed roku, a tutaj na chwilę obecną jak to wszystko wygląda. Jeśli chodzi o różnice takie zauważalne, to na pewno stałem się szerszy i nogi są bardziej rozbudowane, to tak na moje, a jak to wyjdzie liczbowo, to zaraz się przekonamy. Moim celem było przybrać na wadze i to w sumie mi się udało, ponieważ przez rok przytyłem 5,5 kg, gdyż teraz ważę 61,9 kg. Ważyłem się oczywiście na czczo. No i przechodzimy do porównania liczbowego. W tamtym roku obwód klatki piersiowej wynosił 83 cm, w łapie 26 cm, jeśli chodzi o udo 48 i łydka 35. Jeśli chodzi na chwilę obecną, klatka ma 91 cm, łapa 28, 52 udo i 36 łydka, więc w każdym elemencie jest progress, a to według mnie jest najważniejsze w tym wszystkim. I tak jak gdzieś tam zauważyłem z tym poszerzeniem się mojej sylwetki, no to liczby mówią same za siebie, ponieważ 83 wcześniej, teraz 91 to naprawdę według mnie dobry wynik. Jednak tak jak mówię, moim zadaniem, tak w sumie mówiłem rok temu i tak jest też teraz, ja chcę się stawać silniejszym, a przy okazji gdzieś tam wiadomo się rozrastać, ale też bez jakiejś tam większej przesady, więc dalej wszystko idzie w dobrym kierunku. Jestem zadowolony z wykonanej roboty, więc to jest według mnie tutaj najważniejsze. I przechodząc do dwóch takich podstawowych testów, które zrobiłem sobie w tamtym roku, czyli ilość pompek. Wcześniej było to 40, teraz jest 50. No można powiedzieć takie 50-49, bo te ostatnie to już takie naciągane, no ale żeby tu była ta liczba, dajmy te 50, po prostu w następnym roku będę wiedział, że te 50 trzeba pobić. Z podciąganiem tutaj wyszło słabiej, ponieważ podciągnąłem się 18 razy, wcześniej było to 19. Wiecie, jest też taka dyspozycja dnia, to też mogło na to wpłynąć.
Ale wynik gdzieś tam jest zbliżony, więc tutaj nie ma co się tym przejmować, a też w ostatnim czasie za dużo nie ćwiczyłem na drążku, nie podciągałem się, tu mogę się przyznać. Z tego powodu i tak uważam, że bardzo mały tutaj jest ten spadek, więc gdy tylko powrócę do gdzieś tam mocniejszej robocie na drążku, teraz też zbliża się zima, czyli okres, w którym gdzieś znowu będzie można bardziej skupić się na tej górnej części ciała, nie tylko teraz na górnej, ogólnie na rozwoju sylwetki, aby być lepszym na boisku, to może ulec dużej poprawie. Gdzieś tam oscylowało to, jak mam wam tak powiedzieć, oscylowało to podciąganie w granicach gdzieś 20-21 podciągnięć, więc myślę, że to jest kwestia kilku miesięcy i to wróci na właściwe tory. Jeśli chodzi o te wyniki, jestem zadowolony, ale jakoś na nie mocno nie patrzę, ponieważ najważniejsze jest to, abym był jak najlepszy na boisku, a to gdzieś tam po prostu dodatkowo i z ciekawości robimy. I mam nadzieję, że za rok te wyniki również pójdą do góry, ponieważ tu w każdym elemencie praktycznie był progres, tak więc tylko i wyłącznie do przodu. Dziękuję Wam za obejrzenie tego materiału, trzymajcie się ciepło, siema!